36 wniosków w sprawie budżetu obywatelskiego napłynęło z całego Tczewa do tczewskiego ratusza. Urząd Miejski czekał na wnioski do 28 marca. Najwięcej dotyczy okręgu obejmującego osiedla Prątnica, Bajkowe-Piotrowo, Suchostrzygi. Które z nich zostaną zrealizowane, dowiemy się ostatniego dnia kwietnia. Wnioski złożone przez mieszkańców dotyczą m.in. budowy stojaków rowerowych, remontów chodników, urządzenia siłowni pod chmurką, budowy parkingu, naprawy zatoki postojowej, postawienia wiaty autobusowej, budowy i modernizacji placów zabaw oraz terenów sportowych i rekreacyjnych. Jak zaangażowanie w pilotażowy projekt oceniają władze Tczewa?
Na dzień dzisiejszy 36 wniosków wpłynęło. Myślę, że jak na pierwszy pilotażowy program budżetu obywatelskiego jest to naprawdę bardzo dużo. Osobiście jestem pozytywnie zaskoczony reakcją mieszkańców, którzy zgłosili dużo ciekawych pomysłów. Oczywiście teraz te wnioski są poddane weryfikacji. Niemniej jednak bez względu na to, czy one uzyskają środki w ramach budżetu, czy też nie, chciałbym tę inicjatywę mieszkańców zachować i jeżeli te wnioski nie otrzymają pieniędzy w ramach tych 500 tysięcy budżetu obywatelskiego, będziemy na pewno je realizować ze środków własnych miasta już poza budżetem obywatelskim.
W kwietniu projekty zweryfikuje pod względem formalnym powołana przez prezydenta Tczewa komisja, której pracę nadzoruje wiceprezydent miasta Adam Burczyk. Ogłoszenie projektów, które będą realizowane w tym roku w ramach budżetu obywatelskiego, nastąpi 30 kwietnia.